Jeśli zmagasz się z bardzo suchą skórą, wiotką skórą i widzisz upływający już czas, to znak, że potrzebujesz dobrego preparatu. Polecam serdecznie LipoColl. Jest to serum bardzo skoncentrowane, jest to serum specjalistyczne, dlatego że zalecamy go jako właśnie pielęgnację pozabiegową dla naszych klientek. Serum LipoColl to bardzo skoncentrowane serum, którego zadaniem będzie mocne nawilżenie Twojej skóry w każdej jej głębokości ze względu na liposomalny kwas hialuronowy, który jest w składzie tego produktu. A w zasadzie to nisko- i wysokocząsteczkowy kwas hialuronowy zamknięty w liposomach. Liposomy to są takie małe cząsteczki, które stosowane są w medycynie już od ubiegłego wieku i właśnie można było zastosować je w kosmetologii, za co marka Larens otrzymała międzynarodową nagrodę. Liposom, w którym zamkniemy nisko- i wysokocząsteczkowy kwas hialuronowy, będzie mógł zadziałać na każdej warstwie naszego naskórka. Dlaczego? Dlatego, że wysokocząsteczkowy kwas hialuronowy będzie zabezpieczał zewnętrzną warstwę naszej skóry, czyli skóra będzie pięknie napięta, nawilżona na tej warstwie, którą widzisz. Natomiast niskocząsteczkowy kwas hialuronowy będzie wbudowywał się w głębsze warstwy naskórka i tam głęboko ją nawilżał i wysycał właśnie swoimi pięknymi składnikami. Ten produkt to również najwyższe z możliwych stężeń liposomalnego kolagenu, a w zasadzie kompleksu biopeptydowego zamkniętego w liposomach. Co to jest kompleks biopeptydowy? To aminokwasy i peptydy kolagenu rybiego pozyskiwane, uwaga, metodą zimnej ekstrakcji, czyli taką metodą, która zachowuje pełną biodostępność i bioaktywność produktów. Co to w ogóle oznacza? Przede wszystkim to, że ten preparat jest w stanie realnie wpłynąć na pobudzenie Twoich włókien kolagenowych do pracy, a w zasadzie pobudzenie do produkcji białka kolagenowego. Jest to bardzo rzadko spotykane w kosmetologii bez użycia sprzętu i igieł, a tutaj możesz tym efektem cieszyć się, stosując preparat do pielęgnacji domowej. Więc jeśli Twoja skóra jest sucha, szorstka, brak jej elastyczności, brak jej gęstości, ma nierówny koloryt, czyli masz przebarwienia powierzchowne lub przebarwienia wynikające z stanów pozapalnych, które być może występują na Twojej skórze. Jeśli Twoja cera jest mocno uwrażliwiona, reaktywna na temperaturę, na wiatr, na mróz, to ten preparat jest dla Ciebie. I jest to preparat, który możesz stosować aż do wysycenia się Twojej skóry. Co to oznacza? Jeżeli poczujesz, że Twoja skóra jest już zagęszczona, jest elastyczna, to od tego momentu możesz stosować ten preparat doraźnie. Natomiast, aby uzyskać jak najszybsze efekty i jak najlepsze, stosuj ten preparat 2 razy dziennie, czyli rano i wieczorem.
Jakie efekty uzyskasz? Ujędrnienia, bardzo silnego liftingu, zmniejszenia i spłycenia występujących zmarszczek, wyrównania kolorytu skóry i bardzo silnego nawilżenia. Czyli Twoja skóra nie będzie ściągnięta, nie będzie piekła. To jest właśnie efekt, który uzyskasz, stosując ten preparat, uwaga, systematycznie. Jakie uczucie będziesz mieć, jak nałożysz ten preparat na swoją skórę? Mocnego napięcia i efekt wykończenia tak zwanego soft, czyli skóra nie jest jak po wykończeniu kremem, który jest bardzo tłusty i nie jest również sucha. Ten efekt jest silnego spięcia, podniesienia owalu twarzy, wypełnienia tkanek, dlatego zachęcam Cię, wypróbuj go najpierw na połowę twarzy. A jeżeli jesteś jeszcze sceptyczna, to zapraszamy Cię do naszej akademii, abyś mogła przetestować ten preparat właśnie na swojej skórze. Pokażę Ci również, jak on wygląda, czyli aplikujemy go na skórę. Jest to preparat bezbarwny, bezwonny, dlatego że tu jest 100% naturalnych składników. Ten preparat nie ma żadnych konserwantów, dlatego ważne jest jego przechowywanie. Czyli trzymamy go z daleka od źródeł ciepła, trzymamy go z daleka od słoneczka i nakładając na skórę, on bardzo szybko przez tą skórę się przedostaje i później mamy taki delikatny efekt lepkości na tej skórze, a później ten preparat przenika całkowicie i zostawia efekt soft. Preparat od otwarcia jest ważny tylko 3 miesiące, dlatego tak ważna jest systematyczność. Nie zostawiaj go na półce, bo pamiętaj, preparaty, uwaga, przez Wi-Fi z tej półki nie zadziałają. Preparat należy wziąć do ręki, zaaplikować na skórę i wtedy możemy się cieszyć gęstą, elastyczną i nawilżoną skórą.